Witajcie u mnie na kanale, nazywam się Paulina Binko i jestem agentką nieruchomości w Dubaju. W dzisiejszym odcinku przejdziemy przez nowość, która wychodzi na rynek, także zapraszam do oglądania. Deweloper IMTIAZ wprowadza nowy projekt w dzielnicy Meydan Horizon, zaprojektowany we współpracy z Zaha Hadid Architects. Budynek ma wyróżnić się swoją bryłą oraz jakością wykończenia. Kluczowe pytanie brzmi, dla kogo jest ten budynek i czy warto w niego zainwestować? Zacznijmy na początku od samej dzielnicy, w której powstaje ten projekt, czyli Meydan Horizon. Będzie to społeczność, gdzie buduje między innymi deweloper Ellington czy IMTIAZ. Dzielnica oddalona o dziesięć piętnaście minut autem od Burj Khalify, dziesięć minut od Dubai Creek Harbour i dwadzieścia pięć minut do lotniska D X B. W pierwszej kolejności omówmy plan dzielnicy. Dzielnica została zaprojektowana w koncepcji dwudziestominutowego miasta, czyli wszystko, czego potrzebujesz. Praca, relaks, zakupy ma być dostępne w zasięgu krótkiego spaceru. Sercem dzielnicy będzie kanał wodny, wzdłuż którego ciągnąć się będzie promenada. To tutaj znajdą się kawiarnie, restauracje przy plaży i butiki. Plan obejmuje również ogromny Central Park o powierzchni prawie trzydziestu tysięcy metrów kwadratowych oraz liczne mniejsze parki i ścieżki rowerowe. W Meydan Horizon zaplanowano właśnie kryształowe laguny, nad jedną z których znajdować się będzie dziś omawiana inwestycja. Będą to zbiorniki z krystalicznie czystą wodą, zdatną do kąpieli i sportów wodnych. Dodatkowo wokół lagun powstaną piaszczyste plaże, dostępne tylko dla mieszkańców tych inwestycji. Kolejny aspekt to metro, czyli patrząc historycznie klucz do wzrostu wartości dzielnic w Dubaju. Blue Line oficjalnie zatwierdzona przez rząd Dubaju. Trasa błękitnej linii metra ma przebiegać w bezpośrednim sąsiedztwie Meydan Horizon, co rozładuje korki. Prace nad linią już trwają, a jej uruchomienie planowane jest na dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok, co zbiegać się będzie w czasie z dwudziestą rocznicą Dubai Metro oraz oddanie w pełni gotowości dzielnicy z lagunami i parkami. Meydan Horizon graniczy bezpośrednio z Ras Al Khor, czyli unikalnym rezerwatem przyrody. Jest to dom dla tysięcy różowych flamingów i ponad sześćdziesięciu gatunków ptaków. Dla mieszkańców oznacza to dwie kluczowe korzyści. Dzięki ochronie rezerwatu masz pewność, że w tym miejscu nie powstanie żadne kolejne osiedle, które zasłoni panoramę na naturę i majestatyczny skyline Dubaj z Burj Khalifa na czele. Jeśli chodzi też o mikroklimat, bliskość do tak dużego obszaru wodno-błotnego oraz lagun sprawia, że temperatura odczuwalna może być niższa niż w gęstej zabudowie centrum.
co w Dubaju jest ogromnym atutem. Kim jest deweloper odpowiedzialny za tą dzielnicę? Za całą wizję i infrastrukturę Meydan Horizon odpowiada Meydan Group. To państwowy gigant, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku został połączony z jedną z największych firm w Emiratach, czyli Dubai Holding. Gwarancja jakości, czyli fakt, że nad projektem czuwa Dubai Holding, daje inwestorom najwyższy poziom bezpieczeństwa finansowego i pewność, że cała infrastruktura od dróg po krystaliczne laguny zostanie dowieziona zgodnie z najwyższymi standardami w Dubaju. To nie jest tylko wizja, to projekt wspierany przez rządową strukturę. Mając już wiedzę na temat dzielnicy, możemy przejść do inwestycji THE SYMPHONY. Projekt dewelopera IMTIAZ powstanie w kolaboracji z Zaha Hadid Architects, co jest na pewno warte podkreślenia. Jeśli śledzicie rynek w Dubaju, to wiecie, że mamy już jeden projekt, za którego architekturę odpowiada również Zaha Hadid. I trzeba przyznać, że na pewno mocno wyróżnia się on na tle innych inwestycji w swojej dzielnicy. Mowa oczywiście o inwestycji The Opus by Omniyat w Business Bay. Warto zauważyć, że w tej inwestycji również na dole są przestrzenie biurowe, które cieszą się dużym obłożeniem oraz popytem. Przyjrzyjmy się też strukturze budynku. Będzie to czterdziestopiętrowy wieżowiec, który od ósmego piętra będzie mieć wyłącznie biura, a od dziesiątego w górę apartamenty mieszkalne. Na dziewiątym piętrze będą części wspólne wyłącznie dla mieszkańców, takie jak basen, siłownia, kids club i wiele więcej. Łącznie prawie trzydzieści różnych stref. Co jest istotne, to część biurowa będzie miała osobne windy, lobby i nie będzie miała dostępu do części przeznaczonej dla mieszkańców. Wnętrza będą w pełni umeblowane i wyposażone w sprzęt marek typu Bosch oraz Samsung, co czyni je gotowymi do wejścia od razu po odbiorze. Kuchnia i łazienki wykończone materiałami premium, takimi jak Gessi czy Villeroy and Boch. Każdy apartament posiadać będzie zintegrowany system Smart Home, ułatwiający zarządzanie oświetleniem i klimatyzacją. Orientacyjne ceny startowe. Jednopokojowe apartamenty zaczynają się od dwóch milionów złotych przy metrażu około siedemdziesięciu siedmiu metrów kwadratowych. Dwupokojowe apartamenty od trzech i pół miliona złotych. Trzypokojowe apartamenty od czterech przecinek czterech miliona złotych. I też jest penthouse za czternaście milionów złotych. Harmonogram spłat to sześćdziesiąt na czterdzieści, czyli dwadzieścia procent na początku, czterdzieści procent rozbite na trzy i pół roku budowy i czterdzieści procent po oddaniu inwestycji. Sprawdźmy natomiast, jak te ceny wypadają na tle projektów budujących się w sąsiedztwie. Pierwszy, czyli Wynwood Horizon. Projekt realizowany przez tego samego dewelopera IMTIAZ, gdzie otrzymamy również w pełni umeblowane mieszkanie, natomiast metraże jednopokojowych apartamentów mają trochę większe, bo wycho-, wynoszą około osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Budynek niedawno miał już swój launch i udało nam się zabukować unity dla moich inwestorów. Niestety większość najsensowniejszych unitów jest już praktycznie wysprzedana, więc można by było liczyć tutaj tylko na jakieś anulacje. Drugi, czyli The High Grove, projekt realizowany przez dobrze Wam znanego dewelopera Ellington, który również słynie z ponadrynkowej jakości materiałów.
Przy czym tutaj trzeba podkreślić, że mieszkania oddają oni semi-furnished, co oznacza, że wszystko jest wykończone, natomiast mieszkanie nie ma mebli ruchomych. Zbierając te informacje w jedną całość, przy projekcie THE SYMPHONY od dewelopera IMTIAZ średnia cena za stopę kwadratową to około dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych. Ceny startowe przy jednopokojowym apartamencie to dwa miliony złotych. W standardzie mamy wykończone mieszkanie wraz z meblami ruchomymi i oczywiście z kolaboracją Zaha Hadid. The High Grove od dewelopera Ellington średnia cena za stopę kwadratową wynosi około dwa i pół tysiąca złotych, czyli średnia cena przy jednopokojowych apartamentach to około dwa miliony, gdzie mówimy o standardzie w pełni wykończonym mieszkaniu bez mebli ruchomych. I Wynwood Horizon, również od dewelopera IMTIAZ, gdzie średnia cena za stopę kwadratową to dwa tysiące dwieście złotych i cena przy jednopokojowych apartamentach średnio dwa miliony złotych. Standard wykończone mieszkanie wraz z meblami ruchomymi. Analizując tabelę, widzimy, że ceny za jednopokojowy apartament w THE SYMPHONY będą praktycznie takie same jak chwilę temu w launchowanym projekcie Ellington. Przy czym należy pamiętać, że projekt High Grove mieszkania będą oddane nieumeblowane i bez współpracy z światową marką. Podsumowując, dla kogo w takim razie jest ta inwestycja? Myślę, że ten projekt może być dobrym pomysłem dla end-userów, czyli użytkowników końcowych, którzy chcą tu mieszkać, cenią unikalność i chcą mieć gotowe, luksusowo urządzone wnętrze, bądź dla inwestorów długoterminowych, którzy tak jak ja widzą w tej dzielnicy duży potencjał wzrostu na przestrzeni kilku kolejnych lat. Każda strategia jest inna, dlatego jeśli zastanawiasz się, który projekt w Dubaju najlepiej pasuje do Twojego portfela, zapraszam Cię bezpośrednio do kontaktu. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, zostaw like, zasubskrybuj po więcej tego typu materiałów i dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych.